Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kolejny z czujników, czyli jest to czujnik gazu firmy Zamel. Jest to model C G Z zero dwa. Co jest fajne w tym czujniku? Przede wszystkim to, że można go podłączyć do WiFi, a w związku z tym można jego parametry odczytywać w aplikacji Tuya i Navi Home. Dodatkowo czujnik wydaje komunikaty głosowe w języku polskim. Zatem jest to bardzo fajne urządzenie, które możemy stosować w mieszkaniach starszych osób lub w przypadku, kiedy w domu często przebywają samodzielnie dzieci. Co znajdziemy w opakowaniu? Zasilacz w formie ładowarki, przewód, o którym opowiem za chwilę, kabel łączący zasilacz z czujnikiem, kołki montażowe, instrukcja obsługi, z którą należy się bezwzględnie zapoznać, a także element montażowy w postaci dwustronnej taśmy klejącej, co umożliwia montaż na ścianie. No i przede wszystkim sam czujnik. Jak widać, czujnik wyposażony jest w wyświetlacz, z boku jest przycisk testujący urządzenie. Żeby urządzenie prawidłowo pracowało, z uwagi na elementy detekcji wymagane jest stałe zasilanie z sieci. Więc podłączmy sobie teraz ten czujnik. Czujnik po podłączeniu wyda odpowiedni komunikat i należy się stosować do tych komunikatów.
Detektor gazu jest gotowy do użytku. Proszę czekać, urządzenie będzie gotowe za trzy minuty.
W tej chwili trwa odliczanie stu osiemdziesięciu sekund. Ja chwilę opowiem o tym czujniku. Przede wszystkim na wyświetlaczu widzimy, że czujnik nie tylko pokazuje stężenie gazu, ale także temperaturę i po prawej stronie pokazuje połączenie z siecią WiFi. Czujnik montujemy na ścianie za pomocą takiej podstawy montażowej. Tą podstawę do ściany można przytwierdzić za pomocą dołączonych kołków montażowych, o których już wcześniej wspominałem, lub też za pomocą tej dwustronnej taśmy. Pozwala to nam zamontować bezinwazyjnie wtedy ten czujnik, czyli nie musimy wiercić w ścianie, nie naruszamy powłoki ściany, a także mamy pewność, że nie przewiercimy kabli, które w tej ścianie mogą się znajdować. Dodatkowo, tak jak wspominałem, mamy dołączony taki kabelek. Po co jest ten kabelek? Za pomocą tego przewodu sterujemy zaworem odcinającym gaz. Zawór taki musi być dziewięciowoltowy. W związku z tym pod filmem zamieszczam kilka linków do zakupu takiego zaworu. Oczywiście wyboru należy dokonać samodzielnie. Jest to tylko przykład dla potwierdzenia tego, w jaki sposób taki zawór wygląda. Po zamontowaniu podstawy Zakładamy, przekręcamy i czujnik jest zamontowany na ścianie. Za chwileczkę przejdziemy sobie do omówienia funkcji głosowych tego czujnika. Mamy tutaj przycisk test, który należy zgodnie z zaleceniami producenta używać przynajmniej raz w miesiącu. Po przyciśnięciu tego guziczka czujnik wyda wyraźny komunikat głosowy, że czujnik jest OK i może dalej pracować. W przypadku wystąpienia wycieku gazu również otrzymujemy jasny komunikat, co należy zrobić. Jest to bardzo istotne w przypadku, kiedy taki czujnik instalujemy u osób starszych lub, tak jak powiedziałem, w przypadku, kiedy bardzo często w domu przebywają dzieci. Możemy w ten sposób wydać komunikaty, które pozwolą w odpowiedni sposób się zachować. Jak widać, w tej chwili czujnik przeszedł do normalnej pracy, dioda świeci na zielono. W tej chwili możemy przetestować ten czujnik.
Urządzenie działa prawidłowo.
Urządzenie działa prawidłowo, zatem sprawdźmy jego działanie. Jak widać, czujnik działa z opóźnieniem, ale jest to jego zaleta, dlatego że nie alarmuje w przypadku jakichś krótkich upływów gazów. Na ekranie mamy widoczne stężenie
Niebezpieczeństwo. Wykryto wyciek gazu. Proszę natychmiast zamknąć zawór gazu i otworzyć okna. Proszę nie włączać światła i zadzwonić po pogotowie gazowe.
i jednoznacznie mamy komunikat, co należy zrobić, czyli otworzyć okna, przewietrzyć pomieszczenie, nie włączać światła, jak również zadzwonić po pogotowie gazowe. W tej chwili pokazuję jeszcze w takie stężenie. Ja przycisnąłem przycisk test, w związku z tym wyłączyłem alarmowanie tego czujnika, natomiast już widać w tej chwili, że stężenie tego gazu spada, więc za chwilę czujnik przejdzie do normalnej pracy. Oczywiście wszystkie te komunikaty są raportowane na nasz telefon komórkowy za pomocą aplikacji, o których już wcześniej mówiłem, czyli Tuya lub Navi Home. Słuchajcie, żywotność takiego czujnika to jest okres pięciu lat. Po pięciu latach należy bezwzględnie ten czujnik wymienić, dlatego że te sensory najzwyczajniej w świecie się zużywają. Ja zalecam, żeby za pomocą foliopisu lub jakiegokolwiek innego y, trwałego zapisu nanieść tu właśnie datę, kiedy taki czujnik należy wymienić. Y, dlatego, że zwykle opakowanie wyrzucimy, a te informacje, które są na tej podstawie, zostaną przecież przy-, zamontowane na ścianie, więc będą dla nas niewidoczne. W tej chwili, jak widać, czujnik już przeszedł do normalnej pracy.
Trzeba również pamiętać, że kupując u nas ten czujnik, dostajesz instrukcję papierową, ale także dostaniesz instrukcję w formie materiału wideo. Zapraszam Cię do zakupu, podziel się z nami komentarzem i swoją opinią. Przeprowadzimy teraz konfigurację urządzenia do połączenia z aplikacją Tuya Smart. Oczywiście samą aplikację musimy pobrać, bez względu czy to jest iOS, czy też jest to Android. Uruchamiamy aplikację Tuya i od razu mamy informację, że zostało wykryte urządzenie. Czy dodać? Dodaj. Wpisujemy hasło dla sieci WiFi. Dajemy dalej. I teraz trwa proces łączenia. Potrzebuje aplikacja uprawnień.
Połączono z Wi-Fi.
Otrzymujemy również komunikat głosowy. Dajemy zakończ. I tutaj od razu po lewej stronie, po lewej stronie od razu mamy informację, że jest połączone z WiFi, a na ekranie telefonu mamy informację, że nie wykryto alarmu związanego z gazem. Oczywiście na ołówku możemy sobie zmienić nazwę tego urządzenia. Tak jak powiedziałem, tutaj na ołówku możemy zmienić nazwę tego urządzenia i na przykład może to być czujnik dom. Popraw, dajemy wstecz i mamy informację o przebytych alarmach, jeżeli by takowe wystąpiły. Dajemy wstecz. No i teraz spróbujemy wywołać, spróbujemy wywołać alarm. Mamy informację i tak samo W momencie wykrycia alarmu mamy sygnał dźwiękowy, stężenie jest również na naszym, na ekranie naszego telefonu i w tej chwili w dalszym ciągu mamy informację, że jest wykryty gaz i jest to w tej chwili osiemnaście procent stężenia.